Cześć, nazywam się Przemek Martyniuk, jesteśmy w Zabłociu w województwie lubelskim. Prowadzę gospodarstwo rolne ekologiczne o powierzchni 140 hektarów. Na tym areale mamy 50% łąk, czyli jakieś 70 parę hektarów około, zboża, łubin. Mamy też bydło, rasy limuzyn, bydło mięsne. Także jest produkcja roślinna i zwierzęca. W 2017 roku do swojego gospodarstwa zakupiłem ciągnik CLAAS Arion. Był to dla mnie ważny zakup, dlatego o swoją maszynę dbam rok w rok, doglądając ją przed kolejnym sezonem i prawidłowo serwisując. Uważam, że oryginalne filtry i oleje firmy CLAAS są najlepszej jakości. Oleje firmy CLAAS używam również do pozostałych moich ciągników innych marek. Zaopatruję się w nie u mojego dealera w firmie Roltex w Rudnie.
Witam, nazywam się Robert Drzewnicki. Znajdujemy się w miejscowości Rafały w powiecie makowskim, gdzie wraz z rodzicami prowadzę gospodarstwo rolne produkujące mleko oraz pszenicę i rzepak. Ciągnik CLAAS w naszym gospodarstwie pracuje trzeci sezon. Żeby zapewnić długotrwałą i bezawaryjną pracę, stosujemy filtry i oleje CLAAS. Daje to nam gwarancję wysokiej jakości części zamiennych. Czemu nie wybieramy zamienników? Z bardzo prostej przyczyny. Skoro za podobne pieniądze możemy mieć, co zamiennik, może mieć oryginalną część, tutaj wybór jest dosyć prosty i kupuję oryginalne filtry i oleje, które dają gwarancję najwyższej jakości. Dodatkowo plusem jest jeszcze także to, że nasz lokalny partner CLAAS, czyli firma Contractus Agro, na bieżąco informuje nas o różnego rodzaju promocjach dotyczących filtrów, olejów, dzięki czemu ceny, po których możemy nabyć te produkty, są jeszcze korzystniejsze.
Witam wszystkich, ja nazywam się Damian Micyk. Dziś znajdujemy się w miejscowości Szarkówka, jest to gmina Charsznica. W moim gospodarstwie, w którym zajmuję się uprawą warzyw kapustnych oraz warzyw korzeniowych. Moja przygoda z marką CLAAS zaczęła się na wiosnę w 2012 roku, kiedy to zakupiłem dwa ciągniki tejże marki, seria Axos oraz seria Arion. Od tej pory nadal współpracuję z tą firmą, gdyż cenię sobie przede wszystkim za bardzo dobrą jakość tych ciągników, bardzo dobre parametry oraz przede wszystkim cenię sobie za współpracę z serwisem oraz z dealerem, którego mam tutaj bardzo blisko. Autoryzowany serwis CLAAS-a dlatego sobie cenię, gdyż mają bardzo wykwalifikowaną kadrę, do której mam bardzo wysokie zaufanie. Są to świetni fachowcy, którzy naprawdę wiedzą, co robią i można im zaufać.
Zadacie Państwo teraz pytanie, dlaczego korzystam z autoryzowanego serwisu. Przede wszystkim autoryzowany serwis daje mi poczucie bezpieczeństwa, że moja maszyna będzie cały czas sprawna i nie będę miał brzydkich niespodzianek w trakcie sezonu, bo jak wiadomo, sezon warzywniczy trwa bardzo krótko, pogody są różne i tutaj muszę mieć cały czas sprzęt sprawny. Dlatego też korzystam z autoryzowanego serwisu oraz z materiałów, które są materiałami tylko i wyłącznie oryginalnymi, bo to daje mi naprawdę poczucie bezpieczeństwa i pewności, że ta maszyna będzie funkcjonować tak, jak być powinno. Nawet tak proste czynności jak codzienna konserwacja i smarowanie ciągnika w moim gospodarstwie wykonywane jest tylko i wyłącznie przy użyciu narzędzi oraz materiałów eksploatacyjnych zalecane tylko i wyłącznie przez markę CLAAS. Tylko i wyłącznie używanie oryginalnych materiałów smarnych, filtrów, tak jak i akcesoriów daje nam poczucie bezpieczeństwa i pewności, że nasz ciągnik, nasze maszyny będą w idealnej kondycji i nie będą nam sprawiały kłopotu.